Dzień dobry. Jestem na spływie zimowym, można powiedzieć, kajakowym, zorganizowanym przez grupę osób sympatycznych. Między innymi najpierw przedstawię osoby, które są tutaj. Jest Darek, Jurek, jest Roman, jest Andrzej i jest Adam, który właśnie nam te kajaki udostępnił.
Andrzej?
Gratis, nie? Tak, gratis. <laughs> I płyniemy teraz Strugą właśnie radomską do rzeki Drwęcy. Mamy tam niedaleko, gdzieś około pół kilometra. No i powiem, że jest fajnie i wcale nie jest zimno. Jeśli ktoś nie pływa właśnie zimą, to taka informacja dla niego jest ważna, że wcale nie jest zimno, trzeba się tylko odpowiednio ubrać. Tutaj pokażę, jak jest ubrany na przykład Andrzej, bo on jest tak właśnie ubrany trochę specjalistycznie. Może właśnie tutaj właśnie powiedz, Andrzej, co ty masz tutaj na sobie? No czapkę, wiadomo, trzeba mieć czapkę. Trzeba mieć rękawiczkę, akurat teraz nie ma, ale ogólnie chyba ma.
Ja nie mam rękawiczek, nie posługuję się rękawiczkami.
Tak, ale ma kapok, ma właśnie taki fartuch, co zakrywa kajak, żeby woda nie leciała.
Kapok. Żeby woda nie leciała do środka. Oczywiście pod spodem ja mam piankę.
I jeszcze ma pod spodem, ale jako jedyny.
Chyba jako jedyny.
Ja na przykład nie mam pianki, nie jest mi zimno, ale pianka jest dobra, oczywiście, bo to specjalnie można nawet się kąpać.
Można się kąpać śmiało.
I tutaj na przykład dobrze mieć takie buty trochę kalosze, bo czasami trzeba wejść tak, no może nie do wody, ale przy wodzie i się buty moczą.
Skoku do wody, Andrzej.
Moje już się zamoczyły. Także jeszcze raz tutaj rzut oka na właśnie <laughs> osoby, które ze mną płyną.
Chwila przerwy na posiłek, na herbatkę. Smacznego.
A to jest tak, na rozlewisko.
Piękny krajobraz na
Jeszcze może zrobię, jak będziemy na Drwęcy, no ale to też taki miły moment teraz, żeby tą chwilę uchwycić i ona już zostanie właśnie na moim kanale. A tutaj obok miejscowość jest jaka?
Pustki.
Pustki. Obok jest miejscowość Pustki.
Rakowice Pustki.
Dobrze, dziękuję, pozdrawiam.
Granica polsko-niemiecka na granicy.